Mówiąc w dużym uproszczeniu, to jest dodatkowa złotówka z subwencji, potencjalna dodatkowa złotówka z subwencji. I zwróćcie Państwo uwagę, że partie polityczne w ramach tego dyskursu w kampanii nie podkreślają tej wiedzy, dlatego że biorąc pod uwagę taką naturalną niechęć Polaków do partii politycznych, ona tutaj powody tej niechęci można by wyjaśniać zapewne, ale już w oderwaniu od sfery prawnej, gdyby upowszechniać tą wiedzę, no to de facto jest tak, że to mogłoby jeszcze w większym stopniu wpływać na niechęć do brania udziału w powszechnym głosowaniu, skoro niezależnie od moich preferencji, takich czy innych, niezależnie od tego, czy ja te moje preferencje mogę przełożyć na głosowanie na konkretną partię, bo to jest też ten problem, de facto w praktyce każdy głos liczy się jako dodatkowy ten kamyczek, powiedzmy, do ogródka tej partii, która no zbiera odpowiednią liczbę głosów proporcjonalnie, aby uzyskać prawo do subwencji, czyli do tego, aby później być finansowaną z budżetu. Także tutaj mamy w tym aspekcie koncepcji parlamentu istotny wątek dotyczący systemu partyjnego i systemu wyborczego. Drugą kwestią to jest koncepcja mandatu wolnego. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, że z jednej strony my w Konstytucji mamy powiedziane, że posłowie są reprezentantami narodu, nie wiążą ich instytucje wyborców. Natomiast gdybyśmy popatrzyli na praktykę funkcjonowania posłów i to praktykę chociażby odzwierciedlającą się w tematyce interpelacji, to jest jeden z pierwszych lepszych przykładów, pokazuje, że te działania posłów w dużym stopniu mają charakter lokalny. I tutaj można postawić taką tezę, myślę, że ona do pewnego stopnia może być trochę kontrowersyjna, ale i taka przewrotna, mianowicie wydaje się, że powinno się zmierzać do swoistego oddalenia parlamentarzysty od wyborców, zwłaszcza na tym poziomie lokalnym, właśnie po to, aby mógł się stać w większym stopniu reprezentantem narodu. Tutaj do tego dochodzi jeszcze kwestia tego problemu reprezentacji. Proszę zwrócić uwagę, że obecnie można postawić dwa pytania. Po pierwsze o zasadność istnienia tak wielu reprezentantów w kontekście tych zadań, które ma organ przedstawicielski wypełniać. W dzisiejszych warunkach jest to około 67, znaczy na jednego posła przypada około 67 przeszło tysięcy wyborców. I to jest jakby pierwsze pytanie, ale drugie pytanie dotyczy, jakby ono idzie dalej, a mianowicie jeżeli spojrzymy na tę liczbę reprezentantów, ale w perspektywie trzech stopni samorządu terytorialnego, na których to trzech stopniach my wybieramy swoich reprezentantów, no to tu to pytanie zaczyna być coraz bardziej realne. I tutaj muszę pokazać, że dzisiaj na tych trzech szczeblach samorządu my wybieramy przeszło 47 tysięcy przedstawicieli wyborców różnych szczebli. I teraz tutaj jest takie porównanie, liczba parlamentarzystów łącznie 560, czyli posłowie i senatorowie razem, i łącznie liczba radnych 16 sejmików województw, to jest 561. De facto ta liczba praktycznie to jest praktycznie tak samo. Czyli na poziomie sejmiku województw i parlamentu mamy tylu samo przedstawicieli.
Można zastanawiać się, czy rzeczywiście jest to konieczne, czy nie mamy problemu obecnie w Polsce nadmiaru reprezentantów. Istotnym takim zagadnieniem z punktu widzenia koncepcji parlamentu, to jest jakby ostatni wątek z tej części, jeszcze tylko powiem krótko o stanowieniu prawa, to jest kwestia miejsca Senatu. I tutaj rzeczywiście to zagadnienie dotyczące przypadkowości budowania pewnych instytucji widać wyraźnie moim zdaniem, ale to też jest pogląd, który jestem uprawniony do wypowiadania w imieniu pana profesora, mianowicie to jest pytanie o rolę Senatu i to pytanie, które pojawia się niezmiennie w debatach, w zasadzie od dłuższego czasu, natomiast pytanie postawione bez odpowiedzi. I tutaj zazwyczaj mówi się o tym, znaczy z jednej strony jest sytuacja, w której parlamentaryzm jest wyraźnie niezrównoważony, znaczy pozycja obu izb parlamentu wyraźnie jest na rzecz Sejmu, to znaczy Sejm ma przeważające znaczenie, jest tym liderem procesu ustawodawczego, jest liderem i w zasadzie jedynym organem kontroli parlamentarnej i tak samo liderem, jeśli chodzi o funkcję kreacyjną. I zazwyczaj się mówi, no tak, my potrzebujemy Senatu, bo Senat poprawia prawo. I tutaj można mieć wątpliwości co do tego, odwołując się do pewnych danych statystycznych. W czwartej kadencji na 901 ustaw do 44% Senat w ogóle nie zgłosił poprawek. W piątej kadencji bez poprawek było już 54% ustaw. Ograniczone jest także wykorzystywanie przez Senat inicjatywy ustawodawczej. Tutaj według danych chociażby z czwartej kadencji na przeszło 1200 projektów jedynie 25 było zgłoszonych przez Senat, 16 uchwalonych. Można postawić taki, tutaj wyrazić pogląd, że jeżeli Senat ma być tylko organem korygującym pracę Sejmu, to wydaje się, że jest organem zbędnym. A i problemy, które się wiążą właśnie z tym korygowaniem, to jest chociażby bieżący problem zakresu poprawek w kodeksie wyborczym. To jest ten problem związany z tym, czy kodeks wyborczy jest konstytucyjny, czy nie. I tam jedna z tych wątpliwości podniesionych publicznie dotyczy tego, czy przypadkiem Senat nie wykroczył w poprawkach poza materię ustawy. Bo ma być tylko tym, który poprawia Sejm, a tutaj de facto dodał więcej niż powinien. I to jest jakby jeden ten zestaw zagadnień dotyczących pytań o to, czy przypadkiem ten parlamentaryzm w znaczeniu strukturalnym i w znaczeniu takim ustrojowym no być może nie domaga w jakimś stopniu. Druga kwestia dotyczy stanowienia prawa. I tutaj chciałbym podkreślić takie dwie najistotniejsze rzeczy. Przede wszystkim w naszym systemie stanowienia prawa doszło do pomieszania roli prawodawcy i legislatora. I tutaj w jakim stopniu można odróżnić te dwie funkcje? Prawodawca to ma być ten, który podejmuje decyzję co do tego, czy jakaś norma, jakaś reguła zachowania będzie mieć walor normy prawnej powszechnie obowiązującej, czy nie. To jest decyzja rzędu tak, to znaczy tej kategorii tak bądź nie.
Natomiast legislator to jest ten, powiedzmy, możemy go powiązać z urzędnikiem na przykład, tak, który przede wszystkim ma odpowiednie przygotowanie fachowe i jest w stanie, wykorzystując swoją właśnie wiedzę i przygotowanie i ten warsztat, który posiada, pewne koncepcje przełożyć na język prawny. W naszym systemie stanowienia prawa, poprzez to, że posłowie mają w zasadzie nieograniczoną możliwość wpływania na treść przepisów, ale ja nie mówię o takim wpływaniu kierunkowym, który jest jak najbardziej uprawniony, ale takim wpływaniu bardzo technicznym także, powoduje pomieszanie tych dwóch ról. I tutaj jest moim zdaniem dosyć istotny kłopot, jeśli chodzi właśnie o tą koncepcję stanowienia prawa. Gdzieś wyraźnie należałoby te dwie role rozróżnić. I z tym wiąże się jeszcze druga kwestia, mianowicie to, że perspektywa udziału, my mówimy o udziale Sejmu i rządu, tak? Z jednej strony rząd jest konstytucyjnie określony jako ten organ, który jest odpowiedzialny za prowadzenie polityki państwa i ponosi odpowiedzialność za wykonywanie ustaw. Natomiast w obecnych warunkach nie ma takich mechanizmów, które pozwalają rządowi, pozwalałyby stronie rządowej stać się gospodarzem postępowania ustawodawczego. I ten problem jest dosyć istotny, dlatego że no jeżeli my mamy rozliczać ten organ władzy wykonawczej z zarządzania państwem, no to de facto pozbawiamy go często tego mechanizmu, który miałby temu zarządzaniu służyć, czyli jakby miałby być efektywnym elementem zarządzania państwem. Bo to, że prawo może być takim elementem zarządzania, nie mamy co do tego wątpliwości, tylko powinien istnieć odpowiedni mechanizm stworzenia tego prawa. No i tutaj to jest też kwestia tego pomieszania ról prawodawcy i legislatora. I tutaj podsumowując ten wątek, oczywiście jeżeli my teraz kładziemy nacisk na rozróżnienie legislatora od prawodawcy, no to oczywiście idzie za tym także, nawiązując do wypowiedzi pana profesora Zolla, kwestia odpowiedniego kształcenia kadry. I to już nie tylko na tym poziomie uniwersyteckim. Dość powiedzieć, że na uniwersytecie nie znam takiego przypadku, być może nie zbadałem tego dokładnie, ale aby na uniwersytetach na poziomie takiego podstawowego kształcenia kształcono kogokolwiek, chociażby z zasad techniki prawodawczej, tak, czy sposobu kształtowania tekstu prawnego. Myślę, że to też nie jest materia, którą zajmują się, która wykracza chociażby poza, nie wiem, aplikację legislacyjną, którą rocznie kończy 35 czy 40 osób. Tak? Także potrzeby wykwalifikowanej kadry tutaj są olbrzymie i one nie są obecnie spełnione. Natomiast z drugiej strony rozróżnienie tego prawodawcy i legislatora no, wiąże się także z tym, że musimy zadać sobie podstawowe pytanie, to znaczy kto jest odpowiedzialny za proces legislacyjny. Bo obecnie mamy doświadczenia często takie, że ta odpowiedzialność jest przerzucana ze strony sejmowej na rząd, z rządu na Sejm, tak? I w zasadzie nie ma takiego organu, który może wziąć za to pełną odpowiedzialność, dlatego że te reguły się tutaj zlewają.
W konkluzji tej wypowiedzi, którą miałem zaprezentować w imieniu pana profesora, niestety ta konkluzja nie była optymistyczna. Ja nie chciałbym tutaj jakby w tym duchu nieoptymistycznym dalej się, jakby nie chciałbym tej wypowiedzi kończyć w sposób taki pesymistyczny, ale tutaj można zadać pytanie takie, czy na ile i czy w ogóle troska o państwo, które ma stanowić i stanowi dobro wspólne, pozostaje w kręgu zainteresowań tych, którzy mają realny wpływ na stanowienie i sposób stanowienia i sprawowania władzy w państwie. Od odpowiedzi na to pytanie zależy nie tylko sama praktyka, ale także los tych idei i pomysłów, które mają stworzyć racjonalne mechanizmy umożliwiające modernizowanie państwa. Dziękuję bardzo za uwagę.